Nie było mnie długo, ale wróciłem z epickim projektem. szesnastego szesnastego dokładnie chyba to będzie sobota? Chyba to będzie sobota. To ja to ja nagram odcinek tam, gdzie dowiecie się. O, i chciałam coś powiedzieć jeszcze. Jak ten odcinek dostanie dziesięć lajków, to ja zmienię moją tapetę na ten mały dron. I przyznam, nie chcę, bo moja tapeta, którą mam, to te zdjęcie już wykasowałem, więc kiedy zastąpię, to, to już nigdy nie uzyskam mojego zdjęcia. Więc wasz wybór. Subskrybuj po więcej.